Siemanko widzowie, dzisiaj no będzie ostro, bo wracamy do starych czasów. Poppy Playtime jeden. Nie mam co przedłużać, nie nagrywałem jeszcze tego tak naprawdę, ale po prostu wracamy do starych czasów i gramy dzisiaj sobie w pierwszą część, to było już chyba trzy cztery lata temu, więc zapraszam. Trochę się stresuję, bo to jest, widzowie, mega straszne. Niektóre elementy, ja się czasami boję mega. Dobra, więc sobie to pominiemy wszystko. No, mam stresa lekkiego. Dobra, jest, gramy. Pewnie nie ma lagów. O, jestem w szoku. Dobra. A, to jest to. Dobra, ja w to dawno nie grałem, więc no może być trudno. Tu chyba była ta kolejność, tak? Jeśli pamiętam. Zielony. Zielony. Nie, nie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Co? Co tam jest? Dobra. Czekaj, dobra, okej. Dobra, dobra, dobra. O, szybko da się sprinta da. Jezu, kiedy ja w to grałem? Już nie pamiętam. Y, to tak. Zielony. Zielony. Różowy. Żółty. Czerwony. Jest, dobrze! I, o nie, nienawidzę tego elementu. Dobra. No. Tu był jakiś ten taki dysk, to jest to. Ja wszystko sk- muszę skipnąć niestety, bo prawa autorskie. Przykro mi. Już się otworzyło, bo nie widzę. Otworzyło się, jak ja mam to zebrać? Jest. Dobra, i sigmastycznie. A nie, czekaj, po co ja się wracam? A nie, dobrze, że się wracałem, dobra. Tu chyba muszę przejść. A, muszę to przytrzymać, dobra. No widzowie, to będzie długi, długi film, no. W końcu całą grę nagrywam. No i mój przyjaciel, Poppy Playtime. Dobrze, no. Widzowie, wiecie co? Przyciszę, bo to jest za głośno. Otworzyło się? Co jest? Kafeteria. Power. Tutaj nie. Jezu, jaki ciemny ekran, widzowie.
Jeżeli nic nie będziecie widzieć, to bardzo przepraszam. To nie moja wina, tylko gry. Tu się nie da przejść. Tu również. Tu również. Tu się nie da. Trzeba dwie łapy. Tu się da? Też nie. Kurde. Ej, co jest? Drzwi mi się... Nie, tu były drzwi. Ta. No dobrze. Ale stresem trochę widz... <clears throat> widzowie. Playtime, zbiję ci piąteczkę. Dobra. Ale jestem głupi. Dobra, jest sigmastycznie. Trochę świecisz. Ale jest, czekaj, gdzie ja teraz mam przejść? Nigdzie? Dobra, to jest zagwozdka, szczerze mówiąc. Jest! Tu nie? Dobra. Tu, dobra, tam coś jest. Dobra. Mega zagwozdkę mam, serio? Nie mam pojęcia. Czy coś tu takiego jeszcze jest? To trzeba Poppy Playtime. On już nic nie ma. To jest tak ciemno, że ja serio, serio nic nie widzę. A tu? Nie, bo ja tam, ja tam dałem tą łapę. I czy tam ja nie, nie muszę nigdzie tej łapy dać z powrotem? Ja to przecież otwierałem. Dałem tu tą łapę. Kurde. Ej, serio. Nie mam bladego pojęcia, gdzie... Nie. Dobra, pójdę tam, gdzie chyba miałem, tak? To było tu. Nie, to nie było tu. O, tu. Power.
Hmm. Może powinien, powinienem się wrócić i sprawdzić dokładnie jeszcze raz, co tam. Czy ja wszystko stąd wziąłem? Tam nie muszę nigdzie iść? No, nie. Dobra. Z tego dysku nic nie miałem ała brać też chyba. Ej, dobra widzowie, to będzie trudniejsze niż myślałem, bo grałem serio w to daw dawno temu. Specjalnie nie pamiętam. Tu było trzeba... No dobra, tu dałem. Sima Playtime. Poppy. No zobaczmy, co tutaj pisze. Huggy Wuggy, Playtime. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. O! A cóż my to mamy? A jednak się udało, dobra. Co ja mam tutaj zrobić? Czy drzwi mi się zamknęły? A, okej. Co ja mam tu zro... O! Teraz muszę znaleźć dwójkę. O! No i co się teraz stało? Mogę wyjść? No, no, coś... Dobra, jest git. Mogę wyjść? A, muszę to odblokować. A, dobra. No właśnie, teraz go nie ma. Teraz powinienem tu być.
Sima Hugi... Ło, lagowało. Sima Hugi Wugi. Wiem, że gdzieś widziałem twoją łapę, ale ja się boję. Ja się boję. Dobra. Gdzie ja jestem? Bo serio widzowie, ja jestem trochę tak jakby zsikany. Coś pamiętam chyba, gdzie to było. No właśnie, tu jedno. I jeszcze jeden. I to był... Kurde, nie wiem nawet jak... O! Serio widzowie, ja jestem lekko obsikany, że ja w to gram, bo widzę, przypomniało mi się, szczerze mówiąc, w to tak dawno nie grałem, przypomniało mi się, że ja w ogóle mam te Poppy Playtime. No i trochę, no, jest trudno, bo ja się boję ogólnie takich gry, takiej gry, takich gier. A tu ja powinienem iść. No halo. Taś, taś. To co, ja wszystkiego nie złapałem? Ej, kurde. Co jest? Chyba, no nie zmieszczę to w jednym filmie, widzę, więc no będzie trzeba to chyba wstawić w dwóch częściach, bo to będzie, widzowie, trudne. Serio, to będzie mega trudne zagrać. No, dobra, coś tutaj zrobiliśmy w tym filmie, więc ja, widzowie, serio kończę. Po, kurde, no, to jest trudne. Będę musiał coś na YouTubie poszukać. No i się widzimy po prostu chyba jutro. Więc do widzenia. Druga część już jutro. Na razie.